O kurde, ale to nasza Lara się wydaje mała w porównaniu z tym stołem. To był jakiś, nie wiem, dziwny stół z Ikei, który jest dwa razy większy od naszej Lary kochanej. Dobra, co dalej robimy? Ratujemy Sam, która się kuźwa dała złapać, głupia idiotka. No ale co zrobić? Trzeba iść jej na ratunek. Jeszcze zaraz przyczepimy linę, standardowo i zjedziemy w dół. Jopikaje! Okej. O, to jakiś śmieć jest. A, amunicja. Dobra, to idziemy w takim razie do środka. Co to jest? Uuu, znaleźliśmy coś ciekawe, co?
O Boże, mało brakowało. Jesteś tam?
Jestem Sam. Nic ci nie jest?
Jestem sam.
Laro, czego oni ode mnie chcą?
Oho.
Rytuał ognia? Co to ma kurwa być?
Posłuchaj, idę po ciebie. Wydostanę cię stamtąd.
Masz szczęście, że nie chcą ci jakiegoś gangbangu zrobić.
Proszę, pomóż mi, Laro.
Obiecuję. Obiecuję ci, Sam.
Aha.
O nie!
Sam! Sam!
A to strasznie daleko stąd.
Zostawcie ją, sukinsyny! Nie zbliżajcie się!
Masakra. A będę cały czas się tak kurde na tych linach bujał tutaj, jak Tarzan jakiś po dżungli.
Okej.
O, ona fajnie wygląda z tym włosem na twarzy. Maseczka. No i... Zejdź do bazy Solarii. Jak ja tam przeskoczyć? Ktoś wie? Zobaczymy, czy tutaj czegoś nie ma. Just in case. Kuźwa, skąd to się dzwon wziął? To ja go tutaj zrzuciłem jakoś przypadkiem wcześniej? Chyba nie. Uuu. Chwila. To się da rozwalić shotgunem, co nie? Nie shotgun. <laughs> To też nie shotgun. Okej. Pytanie, o co tu chodzi? Tutaj się da zejść właściwie. A. Ja tutaj byłem wcześniej? Aha, to jest tutaj ta baza wcześniejsza. Tak, aha, ja tutaj nie mogę wejść. Rozumiem, dlatego. Ale skąd ten dzwon to się wziął, to ja nie mam zielonego pojęcia. Może mi ktoś powiedzieć, o co chodzi? Zobaczymy, czy tutaj nie ma jakiejś... Tutaj powinno być coś, tak mi się wydaje. Mhm. Mam rację. Gdzieś tutaj to jest. Tylko gdzie? Podobno koło tego już jestem. Jak tam kurde wejść do góry? Są jakieś schody albo coś? Się jakoś skakać po tym? Tu nic nie ma. I tu jeszcze powinna być ta go skrzynka chyba, co? Ona jest jakoś na zewnątrz tego domku. Foler. O, widziałem, coś tam wyszczało się. Jej, go skrzynka jest. No, padaj. Jej. 6 z 15. Wow, masakra, jeszcze zostało. Ale nie wiem, jak wejść tam do góry. Nie widzę żadnej drabiny, ani schodów. A ta książka zapewne gdzieś do góry jest. O, chociaż właściwie...
Jest tu coś? Okej, możemy wejść tutaj. Pięknie. Mądry bager, mądry bager. Złaź! Bierzemy książkę, czy pamiętnik. Pamiętniki wampirów. Dobrze, że przynajmniej to nie jest ten, jak to się nazywa? Kurde, zapomniałem, bo te wampiry co się świecą w... Kuźwa, nie pamiętam. No złaź! Kurde, nie ten przycisk klikam. Shift, shift, yes. Okidoki. Zszedliśmy. Ale kuźwa, jak się nazywa ta seria książek o tych wampirach, kurde. Kiedyś nas, mnie i Rejkena wyciągnęła koleżanka do kina ten film. My prawie zasnęliśmy na nim, a ona płakała.
Co to było do diabła? Nie wiem, może jakiś fragment samolotu. Pracuj dalej, ja pójdę sprawdzić.
O, to był zmierzch, tak, tak. No, no, no. Kurde. Przejechałem po głowie. Tak, jesteś głupi. Rzeźnia, kuźwa, to się kuźwa dzieje. Jesteście cieci, nie potraficie wygrać z dziewczyną. Gdzie oni są? Zaraz coś rzucę im tym. Gdzie oni są? A. Rzucę tak. A no już trafię w kogoś. A, nie trafiłem w nikogo. Jest coś na mapie? Just in case? Nie ma. Aha, przeszukamy te zwłoki tutaj. Jeden cieć. Drugi cieć. O, coś do strzelby. Chyba myślę, że to jeszcze jeden był. Raz, dwa. A, tutaj jest trzeci. Jest cała brygada RR. O ty łoś. Ha, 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 ha! Podpaliłeś się sam, idioto. A, to już jeden. A, chciałem go w głowę trafić, ale w szyję poszło. Było blisko. No ale się nic. Wow! To się nazywa refleks. Wow. Kurde, ale jak nie wiem, jak z karabinu na tym łuku. Okej, pięknie. Nie ma w główkę. Staję się powoli ekspertem tego łuku. Jeszcze trochę to będę jakieś, nie wiem. O, coś się da zrobić. Aha, czy ja mogę rzucić na nich te beczki.
No tak czy jak, nie zaszkodzi spróbować. Patataj, patataj! Di, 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 di. Okej. Ogólnie kiedyś oglądałem trailer właśnie tej gry i pokazywali, że można przejść grę w niektórych miejscach na kilka różnych sposobów, na przykład po cichu, albo właśnie jak teraz ja zrobiłem, rzucając te beczki, albo gdzieś tam się po boku zakraść. Także jest kilka różnych możliwości na pokonanie danej trasy. Wiadomo, jest dużo tras zamkniętych. Ja to bardzo lubię, bo nie lubię się za bardzo włóczyć tak bez sensu, szukając gdzie trzeba skoczyć i przejść. Tak to przynajmniej jest...
Dookoła nie da rady. Muszę jakoś przejść.
Kuźwa. Wiadomo, jest bardziej jakieś takie prostolinijne, ale tym bardziej łatwe. A, co tu zrobić? Q. A, ono to nie przejdzie, mówiła. A da się jakieś beczki strącić albo coś? A może tędy da się tutaj jakoś wejść? O, do tego samolotu by się może dało wejść. Ciekawe, co to my tu znajdziemy w środku. A, nic. Dupa. Dupa Maryny. Że tak brzydko powiem. Aczkolwiek dupa Maryny może być całkiem ładna. Tego nie wiem, nie potwierdzę, nie zaprzeczę. Nie znam żadnej Maryny. Da, da, da. No, klikam. A, maksymalna ilość. Okej, podpaliliśmy to. Ja będę coś wykonać. Da się na kogoś, na to skrzydło skoczyć, złapać nie da się. Uła. Spróbuję przejść przez to. Że boję się, że coś się zaraz stanie. Ono to jest zginie zaraz. No. A, przesuń w lewo, by sięgnąć. No, klikam w lewo. Okej, udało się. A. Teraz co, w prawo. Dalej, maleńka, dasz radę, kurde, rzuć się. A woda coraz mocniejsza się robi, niestety. Co ja mam robić? Klikać myszką jeszcze dodatkowo albo coś? No, klikam prawo. Okej, udało się. O, o kurde. Fuck! Wow! Przeżyła! Wow!
Fuck sake! Śmigło! O Jezus Maria! Jezuju! Kurwa. O, fuck. O, masakra. Wow. To nie spodziewałem się, że ona tak dziwnie spadnie. A, kurwa, zagapiłem się. Gdzie ja tutaj muszę szczelić? <laughs> Dobrze wiedzieć. Masakra, kto rozstawił tutaj takie śmieci wszędzie? No jak to? No, nie da się tego rozwalić? 2 dni później. To jak siedzę i gram, jestem kuźwa głodny i wkurzony strasznie. Ja potrafię sobie poradzić z kuźwa... O Jezus Maria. Why? O kurde, udało się. Ło. O kurde, ja nie wiem, czy się udało. Sake. O. O, o. Złap się szybko czegoś. Plecak, spadochron? Wow! Zdążyła założyć i złapać. Cisnąłem. Udało się? Jeszcze jeden. Jest drugi. Shift. Kuźwa, dlaczego oni dodają klawisze cały czas? Ja jeszcze teraz wylecimy. Wow. O, ale ładnie to wygląda. Wow! Ślicznie to wygląda. Ja nie wiem, gdzie kierować. <laughs> Nie ma jakiegoś GPS-u gdzieś zamontowanego TomToma albo Google Maps? What the... Oh, sorry, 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 ja nie chciałem. Jezus, nic nie widzę. Masakra, gdzie ja lecę? Ale widzę tą świątynię tam. Fuck. Już myślałem, że ją zrobiłem, ale nie. O, co? O, o, au. O kurde, to musiało na pewno boleć. O, jak ona sobie niczego nie złapała, to jest naprawdę twarda. Lepsze niż Rambo. Kochanie, nic nie jest. Gdzie my kuźwa jesteśmy w takim razie? To wioska tych idiotów może, co? O, wow. Gdzie my kurde jesteśmy, co? Idziemy do przodu. Gdzie jest mój łuk? Wow, ale jesteśmy blisko teraz. Nice. Poszukaj apteczki. Q. Co mi pokazuje tutaj w pobliżu? Żeby się jakiś obóz znaleźć, żeby, nie wiem, umiejętności lepsze albo coś. Miasto bogich. O kurde. Troszeczkę wygląda jak jakieś slumsy w Argentynie albo Brazylii. Uuu, znowu gdzieś lecimy. Fucking out. Przepraszam, Laro, ale ja tego nie chciałem zrobić. To samo tak się stało.
To gdzieś powinna być apteczka, co nie?
Może na pokładzie jest jakaś apteczka.
Uważaj. Okej. To jak tam dojść jakoś tak, nie wzbudzając jakiegoś większego zainteresowania moich przeciwników?
Co się dzieje? Złapaliśmy więźnia, ukrywał się w windzie.
No, coś dostałem.
Nic. Trzeba szukać dalej. Dobra, zobaczmy przy helikopterze.
Gdzie jest mój łuk? Okej. Tutaj nic więcej nie widać? A może dałoby się, nie da się przeskoczyć niestety. Widzę tutaj drut kolczasty do góry. Co to za jakieś dziwne zwierzę jest? Sekcję zwłok zaraz wykonamy. Tutaj się da wejść. Jakoś tak dziwnie wygląda. Trzeba... O kurwa mać! Znowu jakieś zwłoki.
O, ale cuchnie.
Mhm. Przydale, śmierdziele, paskudne złodzieje.
Gdzie ten staruch? Nie wiem, o co ci chodzi.
Ciii.
Proszę!
Kogo oni tam przesłuchują?
Wiem, że uciekł razem z tobą.
A. Trzeba szybko do przodu może, nie wiem. Uda się tego gostka jakoś uratować. O. Troszeczkę się boję, że to coś nade mną się zacznie palić. Tutaj widzę jakieś tam metalowe coś. Ale tutaj też są jakieś deski, więc duże ryzyko, że coś się stanie. O nie, już go zabili.
Boże drogi.
Ok. Kto jest? Nie znam go. Ale kuźwa, rozebrali go.
Przedstawienia, wracać na stanowiska. Co tam się kurde dzieje? Somalijczyk. Poniosło go. Znowu? Jakieś ślady starego? Nie. Twardy z niego przedsiębiorca, ale daleko nie zwieje. A co z innymi?
Cii.
Zamknęliśmy ich w jaskiniach. Nie rozumiem. Dlaczego ojciec Matias trzyma ich przy życiu?
Kuźwa, nie wiem co zrobić. Czy zabić ich, czy...
Z powodu dziewczyny. Próbowali ją uratować.
Zabić ich.
Matias pewnie chce mieć kartę przetargową. Cholera. Mam nadzieję, że to ta właściwa. Za długo już czekamy.
A.
Niedługo się dowiemy. Ceremonia odbędzie się o zachodzie słońca.
Da się tutaj w coś strzelić? Okej, nie moi. O, tam jest gostek. Kuźwa, strzelić. Ciii. Spokojnie, spadł po prostu. Dobra. Słyszałem jakiś ps przed chwilą. To może mi się wydawało.
Kuźwa. Dlaczego mnie? Jak oni strzelają tutaj, co? Jak oni ją widzą? Kuźwa. Pierdalać! Co to za zwierzę jakieś chyba? Jakiś dzik, kuźwa? Dalej, niech się ktoś wysunie. To się będzie paliło, bo ja jestem w wodzie, kuźwa, idioci. Głupki. Fuck sake, Gosek ma dobry refleks. Światło mi po oczy wali. Fuck sake. W takim tempie to mi się strzał skończył. Nie wystawił głowę. Zabiję go, czy nie? Ja jeszcze żyję, kuźwa. No dalej, niektóry się wysunie bardziej. Jak ja was mam zabić, jak wy się chowacie cały czas, co, idioci? Ten się kuźwa co chwilę. Okej, dead, bitch. You're dead, mate. Fucking dead. Kuźwa, trafiłem w tą osłonkę, dlatego. Ale wydawało mi się, że wcześniej trafiłem go w głowę. Jest, zabójczy strzał w głowę. Wszyscy? Ciężko powiedzieć. A, ptaka trafiłem. Chyba wszyscy. Się zrobiło nagle tak jakoś cicho i spokojnie. Trzeba moje strzały pozbierać. Bo bida troszeczkę, że tak powiem. Mam nadzieję, że to wszyscy, naprawdę. Co się stało? Aha, zabiłem coś. Kuźwa, trochę to trwało zabicie ich tutaj. Ale byłem też pod niezłym ostrzałem, że tak powiem. Jakiś karabin tutaj. Oj.
To bolało.
Czyli nie mogę nawet nic takiego... No niech to kuźwa. Jak ja mam się z tego uwolnić? Tutaj w to może? No niech mi powie ktoś, gdzie mam szczelić. A, to jakoś tak dziwnie. Okej. Myślałem, że muszę strzelić sobie gdzieś w to coś, co mnie trzymało, a wystarczyło strzelić to. Dziwne, dziwne. Ale miałem szczęście, że akurat wszedłem w to wcześniej. <laughs> To jest jakaś beczka, mogłem to też właściwie rozwalić. Tak tam strzały 28. Jest zawsze. Trzeba być armed and ready all the time, babe. Nie ma? Nie ma nic. Trzeba się zaraz dostać do tego helikoptera, bo nam się tutaj wykrwawi niestety. Przeszukaliśmy zwłoki. To jest amunicja. Ciii.
Pokazuje na mapie? Jesteśmy niedaleko. Kuźwa, teraz trzeba po tym przyjść. Masakra. Ostrożnie, maleńko, ostrożnie, szybko, szybko, szybko. Jej, hej! Ze szczęścia. O kurde, sorry. Zapomniałem, że ona jest ranna i się musi opatrzyć. Aby tam wejść jakoś te skróty. O, łe, ła. Kuźwa, ale chybiłem. Dobra, zginęli. Trzymam dwa strzały, co mogłem zakończyć jednym. Wstyd. Okej, przeszukane. Coś w pobliżu? Coś widać? Nic nie widać. Jest jakaś skrzynka. O, stał żebra, kuźwa. Między żebra. To weźmiemy tutaj rzeczy z tego. A, amunicja. Gówno. Coś jeszcze tutaj jest? Jak się dostać do tego helikoptera od tej strony? Czy jest jakiś... A, czy to jest... A! Mogę z łuku strzelić to. Pociągnąć, tak? Uuu! Nice, baby! Good job! Dobra. Jest, gdzie jest apteczka jakaś? Jest! First aid kit. Tutaj mamy alkohol, whisky, przeciwbólowe. Alkoholem lepiej. No, znajdź coś. Duct tape. Co jest? O kuźwa, ugh. No może akurat będzie miał coś w tej kamizelce albo gdzieś w tych kieszeniach. Czasami żołnierze wkładają i piloci. Tak just in case. Zapalniczka? Przypali sobie. Uuu, będzie bolało. Co ona będzie robiła? A, ranę będzie przypalała, żeby nie było infekcji. O kuźwa, o, jest most. Jest to włoży między coś usta, żeby... O! Zwykle każą zawsze jakiś taki knebel włożyć do buzi, żeby jakoś ten krzyk był mniejszy i nie połamać sobie zębów. <laughs> O Jezus Maria. Współczuję maleńkiej.
Ojeju, jeju. Coś czuję, że ona zaraz straci przytomność. Albo ją zaraz ktoś porwie. Proszę nie. A nie, wszystko okej. Super. Znowu zdrowa i cała. Pięknie. Zdolna do strzelania. Można podpalić strzały, co? Naciśnij 1, aby wybrać strzał zapalony.
Roth, słyszysz mnie? Roth!
Lara, jesteś cała?
Tak, w porządku.
Twój głos mówi co innego.
Roth, nic mi nie jest.
Gdzie jesteś, dziewczyno?
W jakiejś wiosce koło ufortyfikowanego pałacu.
Ja cały czas schodzę ze wzgórza. Jak udało ci się tam tak szybko dotrzeć?
Haha, <laughs> nawet nie chcesz wiedzieć, kuźwa.
Widzę stąd całe miasteczko.
To była masakra wręcz.
Jesteś koło tej dużej bramy?
Pomachaj mu.
Właśnie idę w jej stronę.
To ta obca! Tam!
Kuźwa. Lara jakaś. Co to jest? Kińcie gnoje. Gdzie oni są? Nie widzę ich. A tam jest. Mam nadzieję, że to się podpali jakoś. Giń gnoju, kuźwa, jeszcze jeden. Skąd ich tutaj tylu jest? Kuźwa, jakiś zlot zabójców? Fuck sake. O Jezus Maria, skąd? A, tam kolejni. Fuck! Jaki ninja. Jezus, może ja bym się musiał gdzieś schować, albo nie wiem. A też to jest dobry punkt widokowy. Palimy tą wieżę. Może się da jakoś. Jak to się schować gdzieś? Fuck, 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 fuck. Chowamy się za tym. Giń, kuźwa, i pal się. Ty w kolano dostałeś, też palisz. Aha! Latająca pochodnia. O kuźwa, kolejny się pali. Wow! Gdzie on jest? Tam jest. Dostał, dostał, dostał. Kuźwa, nie trafiłem. Już powinienem trafić. To było 300 strzał. A jeszcze kuźwa jeden, chce się palić. To jakiś zlot. A ty gnoju. Tutaj kolejny śmieć niemyty. Aha. Coś jeszcze zostało tutaj? Łe.